Siemano, siemano widzowie, to ja PRO_123. Nie zgadniecie, mam kolejnego Lucky Blocka. Tak, dobrze słyszeliście. Mam nowego Lucky Blocka w Steal a Brainrot. Nie wiem, dlaczego mam takie szczęście na Lucky Blocki w Steal a Brainrot, ale to w sumie dobrze. No to zanim go otworzę, to jeszcze wam pokażę, jakie mam brainroty w bazie. Mam tutaj takiego brainrota Kokosini Mama i na drugim piętrze mam jeszcze takie dwa brainroty Globo Fruttodrillo, Blueberrini Octopusini, TTT Sahua. Jeszcze mam na górze Welu, we, we, we. No to takie mam brainroty na drugim piętrze. A więc czas otworzyć Lucky Blocka, a więc otwieram za 3, 2, 1, 0 i otwieram i co będzie, i co będzie? Ej, tego nie miałem! Jakiś Kaotini Branini. Nie wiem, co to za brainrot i mam go pierwszy raz, a więc otwarłem Lucky Blocka, więc to już koniec tego shortsa, więc bajo jajo, widzimy się w następnym shortcie, bajo jajo.